Dzień dobry. Czy ta hulajnoga pojedzie pięćdziesiąt kilometrów na godzinę? Dlaczego moja hulajnoga nie jedzie pięćdziesiąt kilometrów na godzinę? Co mam zrobić, że moja hulajnoga, żeby moja hulajnoga jechała pięćdziesiąt kilometrów na godzinę? Dlaczego ona jedzie czterdzieści pięć? Już wam na to odpowiadam. KUGO G dwa Pro. Słuchajcie. Hulajnoga KUGO G dwa Pro nie jedzie pięćdziesiąt kilometrów na godzinę, a jedzie czterdzieści. Po pięciuset kilometrach ta hulajnoga najszybciej jechała według G P S-u trzydzieści dziewięć przecinek dwadzieścia cztery. Wadą tego licznika jest to, że pokazuje bzdury. Już wam mówię dlaczego. Ja na moich filmach, jak żeście zauważyli, prędkość maksyma-, maksymalna jest trzydzieści sześć przecinek jeden. A dlatego, że mam ustawione osiem cali. A ustawione mam osiem cali, bo wtedy pokazuje mi realny przebieg. Realny. Czyli jeżeli mam do pracy dziesięć kilometrów, to pokazuje mi na liczniku dziesięć kilometrów. A dlaczego jest tak dla mnie to ważne? Jeżeli ustalam sobie trasę trzydzieści kilometrów, a ja na tej hulajnodze przy wadze dziewięćdziesiąt kilo robię trzydzieści kilometrów na drugim biegu, to wtedy wiem, że ona mi przejedzie te trzydzieści kilometrów. A jeżeli bym miał ustawione na dziesięć cali, to wtedy by mi pokazała, że robię trzydzieści sześć, a realnie bym zrobił tylko trzydzieści. Więc sześć kilometrów musiałbym sobie pchać. Dlatego mam ustawione na osiem cali, a nie na dziesięć lub dwanaście. Drugą wadą tego licznika jest to, że idzie skasować całkowity przebieg. Jak widzicie, ja mam teraz dziesięć kilometrów, bo wczoraj go przypadkowo skasowałem, miałem prawie już pięćset. Myślałem, że mnie szlak trafi, ale tak się stało. Tak jest to ciulate zrobione. Teraz wam pokażę, ile ona jedzie na pierwszym biegu, ile ona jedzie na dru-, na drugim biegu. Pierwszy bieg, hulajnoga dwanaście na godzinę przy ośmiu calach. Drugi bieg dwadzieścia cztery, trzeci bieg trzydzieści sześć i jeden. I słuchajcie teraz. To też nie jest prędkość tej hulajnogi, bo hulajnogi te, przy trzydziestu sześciu i jeden ona jedzie czterdzieści na godzinę. Przy dwudziestu czterech ona jedzie trzydzieści na godzinę. Przy dwunastu ona tam jedzie, nie wiem, piętnaście na godzinę. Bo ten licznik zakłamuje. I teraz, jaką jest, jaka jest jeszcze wada tego licznika? Choćbyście na trzecim biegu jechali z góry, z Mount Everest lub ze skoczni sto na godzinę na tej hulajnodze, na luzie. Jest to realne, tak? To ona i tak wam pokaże trzydzieści sześć przecinek jeden lub jeśli macie koła ustawione na dziesięć cali, pokażę wam czterdzieści pięć kilometrów na godzinę. Taka jest wada tego licznika. Niestety, widzicie, prędkość maksymalna trzydzieści sześć przecinek jeden tam było.
Dlatego na wasze pytania odpowiadając, ona jedzie czterdzieści na godzinę. I teraz tak. Czy ja bym tą hulajnogę polecał, ewentualnie czy bym ją jeszcze raz kupił? Tak, kupiłbym tą hulajnogę, bo jest to bardzo fajna hulajnoga, jedzie czterdzieści na godzinę, zasięgu ma trzydzieści, ale za trzy tysiące kupiłbym tą hulajnogę jeszcze raz. Bardzo fajne jest zawieszenie, zrobiło się fajne teraz miękkie. Ja na dzień dzisiejszy polecam tą hulajnogę. Jeśli ktoś chce szybszą, proszę bardzo, dwa silniki, trzy silniki, kurwa pięć silników, niech se kupi pięć tysięcy, dziesięć tysięcy. Producenci zakłamują, no taka jest prawda, no. Mu piszą, że hulajnoga przejedzie sto kilometrów, okazuje się, że przejeżdża siedemdziesiąt. Tu piszą, że pojedzie pięćdziesiąt kilometrów, przejedzie, okazuje się, że przejedzie trzydzieści, na mojej wadze dziewięćdziesiąt kilo. Czy polecam? <laughs> Tak, to, to, to tak na szybko. Xiaomi w dwa tysiące dwudziestym drugim roku? Nie, nie polecam. To jest Xiaomi sobie strzeliło w kolano, w kolano z blokadą do dwudziestu kilometrów na godzinę. Tego na dzień dzisiejszy nie idzie przejść. Ja, jak wiecie, moją odblokowałem do dwudziestu pięciu, dlatego jestem w miarę jeszcze zadowolony. Ale jak ona miała mi jechać dwadzieścia kilometrów na godzinę, to to jest kurwa do kosza. Może nie do kosza, ale od razu bym się jej pozbył. Jeśli chcecie kupić hulajnogę, to sto razy bym wolał tą, ale jeżeli gabaryty wam nie pasują, bo wam się do auta nie zmieści lub co innego, to i tak bym tej hulajnogi nie kupił, kupiłbym, nie wiem, Motusa, cokolwiek. Xiaomi na dzień dzisiejszy odpada, to jest szmelc. Dobra, tyle w temacie, bo chcę, żeby za jednym razem, żeby mi GoPro nie ścięło tego filmu, bo już mi się nie chce tego montować po prostu. Yy, tak na szybko na te właśnie pytania, ile to jedzie na godzinę. A czy wy ją kupicie, czy nie kupicie, to już zależy od was. Pozdrawiam was gorąco, dajcie łapkę, subskrybujcie kanał i do następnego razu.